I can't stop thinking about you and me and how we used to be better. I can't stop thinking about you and wish it could have been better.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami w nowym filmie i tak, jestem w Sinsayu. Zobaczcie, jaki bogaty asortyment tutaj jest. Akurat jestem na dziale dziecięcym, ale już zmierzam do działu damskiego i właśnie wypatrzyłam fajne piżamki. Słuchajcie, zrobimy sobie taki ogólny przegląd tego, co możemy znaleźć w Sinsayu. Bardzo ładna piżamka, taka muślinowa. Tutaj macie namiary i cenę. Bluzeczka z takim wiązaniem i do tego shorty. Ta też jest niczego sobie, taki nadruk nienachalny, do tego spodenki w bardzo ładne pomarańczki. I tu macie cenę, japońskie klimaty typowo, a tu ja. <laughs> Słuchajcie, fajny szlafrok z takiej wiskozy cieniutkiej. Już sobie poszukamy, czy jest tutaj gdzieś cena. Słuchajcie, namiary ja postaram się Wam podlinkować większość rzeczy. Tu mamy też koszulę nocną, ale świetna sprawa. Widzę, że regulowane ramionczka. 40 zł. Uważam, że cena dość atrakcyjna. O, to mi się bardzo podoba. Japońska wiśnia. Już chciałam powiedzieć róża, ale nie. Z różą to nie ma nic wspólnego. Cena też całkiem fajna. Zobaczcie, i tutaj z tego co widzę są takie fajne ozdobne spodenki z taką falbaneczką, a obok wisi piżamka ala satynowa oczywiście. Nie oszukujmy się, w tej cenie nie dostaniemy <laughs> jakiegoś materiału premium, ale też wygląda całkiem zachęcająco. Już prawie ominęłam tę pięknotkę, czyli taką bawełnianą piżamkę w serduszka białą. Też mamy krótkie spodenki w komplecie zawiązywane na sznurek i ta, powiem Wam, że rzuciła mi się w oczy oczywiście ze względu na kolor i bardzo fajny materiał. Do tego spodenki zakończone. O, tutaj bluzeczka też tak samo zakończona, jak i spodenki właśnie. Będę starała się Wam pokazywać nowości, pewnie coś z wyprzedaży fajnego też tutaj pokażę. Znowu fajna piżamka z takimi ozdobnymi spodenkami krótkimi. I tutaj pod spodem, a jakbyście nie chcieli takiej, wiecie, total look, kratka Vichy w błękitach, no to macie z bawełnianą białą górą, też spoko sprawa. I do tego takie spodenki w paseczek.
O, i tu namiary, proszę Państwa. Tu też mamy bardzo fajną propozycję, taką piżamkową i tak piżamki na początku tego filmu, z takimi shortami w serduszka. Tego typu skarpetki ja poszukiwałam i właśnie widzę, że tutaj są w bardzo dobrej cenie. Fajne kolory, takie neutralne. To jest jedna propozycja, a druga jest taka kolorystyczna. Te zakończenia skarpetek bardzo ładnie wyglądają, jak wyskakują. <laughs> Nie, z niczego nie wyskakują, ale wystają z butów to na pewno. Kurtki. Taka z frędzlami. No może niekoniecznie dla mnie, ale ta taka a la ramoneska, już całkiem spoczko cena. Rewelacyjna, tu macie namiary. A jeśli chodzi o tą z frędzlami, to też już Wam pokazuję i cena również fajna. Ta rzecz wygląda, jakby była z fajnego materiału składowo. Oczywiście wszystkie składy znajdziecie sobie na stronie internetowej, a tutaj macie namiary. Słuchajcie, duży wybór Sinsay ma różnej bielizny, natomiast no ja tutaj <laughs> nic dla siebie nie znajdę. Ale dajcie znać, czy kupujecie, czy nosicie, czy na przykład majtki warto tutaj kupić, bo ja szczerze mówiąc nigdy nie kupowałam. A widzę, że tutaj na przykład są takie jak noszę, takie brazyliany, cięte, fajne. No, dajcie znać. Tego się obawiałam, że jak będą wyprzedaże, to będzie po prostu miks, miszmasz i tak <laughs> wszystko wszędzie. Tutaj spodnie bardzo fajne, zaraz je odwieszę. Takie, widzicie, o tak wyglądające, takie lejące, bardzo fajny materiał. No i cena też spoczko. Sukienki tutaj mam, co prawda materiał mnie nie zachęca, ale jak już pokazałam, to proszę bardzo. Oczywiście, co mnie przyciągnęło, print tej sukienki. Co tutaj mogę Wam pokazać? Ta jest ładna, zobaczcie. A oczywiście wszystko leci. Niesamowite. No ale dobra. Tutaj widzę, że nie macie rzeczy z wyprzedaży. O, ale bardzo ładny kolor, taka. Może sobie ją przymierzymy? Gdyby Wam się nie podobała w tym kolorze, to jest też w bieli. Tutaj też całkiem fajna propozycja, taka dopasowana i jest w dwóch kolorach, takim taupe i graficie w prążek. Jak lubicie takie klimaty, to proszę bardzo. Powiem Wam szczerze, że przez to, że moja paczka nie przyszła, wskoczyłam dosłownie podczas moich codziennych obowiązków i aktualnej pracy i mówię, dobra, spróbuję coś tutaj dla Was nagrać fajnego, ale nie ukrywam, że godzina nie jest zachęcająca, bo jest 17, więc wszyscy kończą pracę.
I obawiam się, że ruch może być spory, więc za chwilę będę uciekać. Ale te topiki są bardzo fajne. I właśnie Wam pokazałam taki w kolorze kaki, ale ten szary oczywiście byłby moim faworytem. I słuchajcie, 16 zł? Super cena. Jeśli o mnie chodzi, to ja bardzo lubię takie sweterkowe propozycje i tutaj macie rozmiar L za niecałe 3 dyszki, w paseczki, do tego jakieś jeansowe shorty i super stylówkę można zrobić. Tu też bardzo fajna rzecz, taka bluza z haftem i ona jest taka, wiecie, krótki rękawek, ale bluza, bluza na takim materiale. Czy to będzie fajne? Nie mam pojęcia. Ale co jeszcze mi się rzuciło w oczy, to taka basicowa bluzeczka z bardzo ładnym dekoltem. Słuchajcie, ona kosztuje niecałe 2 dyszki. Nie wiem jak wy, ale ja nadal uwielbiam klimaty graficzne. I tutaj macie, o proszę bardzo, koszulka, t-shirtka Nirvana, teraz przeceniona. Ok, jestem teraz przy najnowszej kolekcji i mamy tutaj takie bardzo długie sukienki, gładkie. Typowy taki basic do wszystkiego, znowu w dobrej cenie i jest też w innych kolorach, czarny i taki bordo. No, to sukienka, to jest sukienka czy kombinezon? A, to kombinezon, słuchajcie, bardzo fajnie wygląda, bardzo ładny kolor w ogóle. No, no, no. A tutaj co mamy? Też coś fajnego. Oglądałam tą sukienkę, słuchajcie, oglądałam ją na stronie przez aplikację i powiem Wam, że jeszcze bardziej mi się podoba, jak tutaj ją tak widzę sobie wiszącą. Oczywiście to takie moje aktualne kolorki. Okej, a co myślicie o takiej sukience? Zobaczcie, taka graficzna, bardzo fajna, dłuższa, z ozdobnymi guziczkami i powiem Wam, że materiał jest świetny. Mamy ją jeszcze w takiej kolorystyce, chociaż trochę inna góra tutaj występuje, ale bardzo fajnie wygląda, no. Nie mam jego rozmiaru, ale tak to chętnie bym ją przymierzyła. No szkoda. Bardzo duża ilość shortów jeansowych i tutaj te mi wpadły w oko, bo są takie o trochę dłuższym fasonie, jednak już nie tak roznegliżowanym. No jest spoko cena. No wiadomo, <laughs> te słuchajcie, to wiele dziewczyn na ich punkcie oszalało i wcale się nie dziwię, bo wyglądają bosko. Tutaj macie namiary. No, może sobie je przymierzę. A to już coś innego, zobaczcie, to inne są powieszone. Zobaczcie, tu jest taka crop topowa bluzeczka w klimacie stary vibe, sprany.
Bardzo fajnie wygląda. No nie ma mojego rozmiaru, więc nie przymierzę, ale ładnie wygląda. Zobaczcie, tutaj mamy taką bluzę z haftem, bardzo różową, bubblegum, ale zwróciłam moją uwagę, bo naprawdę dobrze wygląda, a cena jest śmieszna, jest na takim misiu. Oczywiście to nie są jakieś super trwałe rzeczy, ale jest to informacja, że można szukać też dołu, więc chyba można sobie stworzyć dresiwo. A chyba nikogo nie zaskoczę, że ja kocham dresy, tak? Ale jestem znowu na nowościach i słuchajcie, umówmy się tak, zbieram tutaj to, co mi wpadnie w oko, to, co uniosę, bo już coś nie coś mam i widzimy się w przymierzalni. Zanim zobaczycie mierzenie z przymierzalni w Sinsayu, pokażę Wam moje must have pielęgnacyjne od Sensum Mare. Jest to ta esencja. Będę ją polecać każdego dnia i każdemu, kto chciałby chociaż odrobinę zadbać o swoją cerę, o swoją skórę, zwłaszcza twarzy. Słuchajcie, jest to mój produkt top. Zużycie też już jest spore, ale spokojnie mam zapas. Musiałam się wyposażyć w zapas, bo tak bardzo uwielbiam tę esencję. Ona jest takiej konsystencji lejącej. Nakładam ją na całą twarz, również na strefę pod okiem, ale też na szyję i dzięki niej uzyskuję taki efekt od razu takiej świeżości, takiego nawilżenia wstępnego. Następnym moim krokiem jest serum. Ja używam na co dzień tego z witaminą C, również idealnie mi się sprawdza. Daję sobie dwie pompki produktu, nakładam je zarówno na całą twarz, na strefę pod okiem, na szyję i nie zapominam też o czole. Serum daje mi takie uczucie takiego... Esencja to był taki zastrzyk, to było takie wow. A serum już jest taką warstwą, dzięki której wiem, że produkt następny, który nałożę, będzie dobrze przyklejony, ja sobie to tak nazwę. Nie zapominam oczywiście o strefie pod okiem i o produkcie, który używam właśnie w to miejsce. Jest to krem pod oczy ALGOGLOW. Słuchajcie, on jest idealny, pięknie rozświetla strefę pod okiem. Ja jestem bardzo zadowolona. Nie ma żadnego problemu w przypadku makijażu, nic się nie rozwarstwia, pięknie przyjmuje, a dzięki tym drobinom, które on w sobie ma, ta strefa wygląda od razu na świeższą, mniej opuchniętą i zmęczoną. Ja tak jak widzicie sobie ją dokładnie wmasowuję, nie tylko tutaj pod oko, ale też w powiekę. Daję odrobinę na brwi i tutaj wychodzę poza. I na to wszystko, kochani, oczywiście musi przyjść filtr. O filtrze nigdy nie zapominam i od momentu jak mam ten od Sensum Mare, to używam tylko i wyłącznie go. Nie zauważyłam żadnych przebarwień tutaj w tej okolicy.
A to jest bardzo dla mnie normalne niestety, że jak tylko pojawia się trochę więcej słoneczka, to niestety one tutaj wyskakują. Ale ja sobie używam tego właśnie filtra i nic takiego się nie dzieje. Filtr nakładam na całą twarz, na strefę pod okiem, na powieki, na miejsca, gdzie z reguły właśnie wyskakiwały mi najszybciej przebarwienia, czyli na szczycie policzków, na nosie, na wąsiku. To są właśnie miejsca, gdzie z reguły te przebarwienia się pojawiały, kiedy nie dbałam tak bardzo. Oczywiście nie zapominam o szyi, o czole, to też jest bardzo, bardzo ważne. I jak widzicie, ten produkt daje mi takie glow. Nie bieli, ale daje takie właśnie świeże glow, więc gdybyście miały ochotę chodzić sobie sotę, nałożyć sobie odrobinę korektora na przykład, odrobinę przypudrować, jest taka możliwość, słuchajcie, wygląda to bardzo świeżo, bardzo naturalnie i efekt utrzymuje się przez wiele, wiele godzin. Więc kochani, tak właśnie wygląda moja pielęgnacja codzienna. Teraz w okresie letnim zwłaszcza. Ja przypominam tylko, że z moim kodem Asia25 macie 25% zniżki na cały asortyment Sensum Mare, a jeśli chodzi o te produkty, to znajdziecie linki do nich w opisie tego filmu. Zapraszam serdecznie. Pierwsza stylóweczka to, słuchajcie, właśnie ten sweterkowy topik, który Wam przed chwilą pokazałam. I do tego założyłam takie shorty w bardzo ładnym odcieniu brązu. One są takie, wydaje mi się, że wiskozowe, bardzo fajne, przewiewne. I jedną i drugą rzecz mam w rozmiarze L. Tutaj ja sobie związałam, ale możemy sobie opuścić na bioderka. Możemy, wiecie, mniej lub bardziej sobie to związać. Bardzo fajna stylowa, tym bardziej, że w Poznaniu jest w tej chwili w okolicach 30 paru stopni, więc bardziej chcemy się rozbierać niż ubierać i wydaje mi się, że to wygląda całkiem ładnie. I do tego dopasowałam takie klapeczki. Mam rozmiar 38 i są idealne. A widzicie, jak mam opalono od sandałów? No właśnie, więc przydałoby się mieć chociaż jedne takie klapki i właśnie sobie w nich śmigać. Bardzo fajne, lekkie, wygodne i z tego, co widziałam, są też w innych kolorach, bardziej uniwersalnych, może jaśniejszych. Zobaczcie sobie na stronie, ja Wam oczywiście podlinkuję te rzeczy, które będę tym razem mierzyła. Gdyby jednak tamte brązowe spodenki do Was nie przemawiały, to zobaczcie, ten top idealnie się sprawdzi również z total lookiem na dole czarnym, czyli czarne krótkie spodenki, czarne klapki. Słuchajcie, spodenki są świetne, są teraz na wyprzedaży, są w zarąbistej cenie, są na takiej gumce i powiem Wam szczerze, że mega mi się podobają. Chyba sobie je wezmę, bo potrzebuję takie, wiecie, klasyczne do wszystkiego. Długość jest idealna, nie są za krótkie, nie są takie, wiecie, wulgarne, jak wiele z takich spodenek. Bardzo fajny materiał, zarówno do koszuli się sprawdzą, ale też właśnie do takiej bluzeczki. Rewelacja, słuchajcie. To jest taka stylowa, w której spokojnie możecie pójść też do biura. Wiecie, jakąś sobie dacie marynarkę albo właśnie lnianą koszulę.
Rewela. No, bardzo mi się to podoba. Kolejny komplet i kolejna bluzeczka taka dzianinowa, jak widzicie. Trochę prześwitująca. Ja wzięłam rozmiar XL i jednak mogłaby być L-ka, bo tutaj wszystko wystaje, wszystko mi widać. Natomiast kolor jest bardzo ładny, taki dekolt typu halter. Bardzo ładnie odchudził mi ramiona, słuchajcie, więc jestem w szoku. A spodenki, no to są te spodenki, które teraz po prostu królują. Natomiast ja wzięłam rozmiar 42 i chyba jednak przedobrzyłam. One tutaj tak śmiesznie się układają, widzicie? Chyba jednak musiałabym mieć mniejsze, a może nie, nie mam pojęcia zielonego. Trochę miejsca tutaj mam, ale też nie za dużo. A one tutaj w kroku się tak dziwnie układają. Do mnie akurat one nie trafiają, ja sobie takich nie kupię, nie zostawię. Zdecydowanie bardziej trafiają do mnie te czarne, <laughs> to jest mój fason. Te jakoś tak niekoniecznie, chociaż jeszcze pokażę Wam za chwilę w kolorze jasnego jeansu i sprawdzimy, może tamte będą lepsze. Klapeczki pasują do wszystkiego i słuchajcie, aktualnie są na wyprzedaży za 2 dychy. No i powiem Wam, że tutaj ta bluza, taka koszulka bluzowa, bo ona jest właśnie w tym materiale, to jest ta, którą Wam pokazywałam ze sklepu. Słuchajcie, ja ją wzięłam w największym rozmiarze XXL. Jeśli lubicie taką stylówę, to to jest boskie. Zobaczcie. Do tych shortów też świetnie wygląda. I te jakoś tak ładniej się układają. Zobaczcie. Co prawda one w większości wchodzą w tyłek. <laughs> Niestety, nieważne jaki rozmiar wybierzecie, czy większy, czy w sam raz, no to tak jest. I one tak śmiesznie bardzo podkreślają brzuszek. No generalnie nie dla każdego jest ten fason spodenek i zupełnie nie pasujące do tego klapki, więc co prawda są w fajnej cenie, kosztują chyba 3 dyszki w tej chwili, ale zdecydowanie ładniej będą wyglądać te. O, i już Wam pokazuję. O, no te to są po prostu boskie. Naprawdę bardzo fajne i do wszystkiego, słuchajcie. Zobaczcie, jaki fajny komplet. Za naprawdę śmieszne pieniądze, bo te spodenki 50 parę złotych, ta bluza, nie pamiętam, ale wszystko macie podlinkowane, więc zaglądajcie do opisu tego filmu. Gdybyście z jakiegoś powodu nie chciały takiej dresowej bluzki, chociaż nie wiem dlaczego zupełnie, to klimaty Nirwany również tutaj znajdziecie i to jest właśnie ta na przecenie, na wyprzedaży, przepraszam. Ona jest w tej chwili za 3 dyszki, z tego co pamiętam, i ma bardzo ładny kolor, taki neutralny. Jest w takim klimacie trochę stary vibe, wiecie o co chodzi. Świetnie wygląda do tych shortów.
No, klapki do wszystkiego pasują, wiadomo, ale świetny komplet. No i nie jesteśmy takie, wiecie, roznegliżowane, chociaż w tej szarej też nie byłyśmy, prawda? Tym razem taka basic stylowa, czyli mamy bawełnianą bluzeczkę z takimi koralikowymi akcentami poprzyszywanymi. Dekolt, jak widzicie, jest dość zabudowany, rękawek tak wygląda. I do tego mam spódniczko short jeansowe. I teraz tak, górę mam XL, a dół mam 42. Dół mogłabym mieć mniejszy, bo mocno mi odstaje z każdej strony i tutaj, no, dlatego nie wsadziłam podstanik, bo to śmiesznie tak się opuszcza, tak opada, o widzicie. Więc jednak mogłabym mieć mniejszy, natomiast chciałam Wam pokazać, że ta stylóweczka jest taka też fajna, schludna, fajna do pracy na przykład i też fajnie możemy się w niej poczuć. Fajnie, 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 fajnie. Wybaczcie za tą ilość powtórzeń. No a klapki tak, bo nie mam innych lepszych tutaj. No dobra, powiem Wam szczerze, że ta koszulka, jak ją tylko zobaczyłam, to miałam takie, ale fajne, jaka rewelacyjna w ogóle w moich aktualnych klimatach. Przepiękna. Bardzo ładny kolor twarzowy. Zobaczcie w ogóle, jak ładnie koresponduje z moją urodą. Mało takich rzeczy jest, w których ja tak korzystnie wyglądam. Taka moja osobista <laughs> opinia oczywiście. Bardzo ładny nadruk. Górę mierzę L-kę, a dół wzięłam, zaryzykowałam M-kę. I zobaczcie, o dziwo, ładnie wyglądają. Nawet mam luz. Tak wyglądają na pupie. Nie są takie obcisłe, bo bałam się tego, że będą jakieś dopasowane. Bardzo fajny materiał, on jest chyba jakiś tam naturalny, przynajmniej tak mi się wydaje. I słuchajcie, taki total look beige, przełamany tymi czarnymi klapkami. Bomba. Jeszcze do tego możemy sobie, słuchajcie, dołożyć taką torebkę. A może jednak nie. <laughs> Może jednak nie, słuchajcie. Tak zapomniałam, szczerze mówiąc, o tej torebce, a bardzo fajnie wygląda. Taka cowboy girl, wiecie, klimaty Yellowstone i te sprawy. Słuchajcie, jest rewelacyjna, ale może tutaj jeszcze gdzieś do jakiejś innej stylowej ją dopasujemy. Chociaż do niej jednej już by pasowała. Bardzo, bardzo fajna rzecz również. Słuchajcie, tym razem klimaty już takie typowo Yellowstone, rancho vibe i tak dalej, ale bluzeczka, najpierw o bluzeczce i tak, wzięłam L-kę, mogłam wziąć XL-kę albo jeszcze większą. Materiał ma cudowny, taka, widzicie, z guziczkami. To jest bluzeczka, Bardzo ładna, świetny materiał. Nie wiem, czy już mówiłam, ale zrobiło się głośno i się nie mogę skupić. Torebka, wydaje mi się, że fajnie tutaj pasuje. I spódniczka, taka jak widzicie długa, biała, taka boho style. Ja sobie zrobiłam z tego taki komplecik i total look white, ale wiecie, że możemy przełamać na przykład taką bluzką, tą spódnicę. Już zresztą ją chwycę i Wam pokażę, o co mi chodzi. O. I wtedy mielibyśmy taki, wiecie, look bardziej jeszcze na luzaka. Chociaż wiem, że nie każdy taki lubi. Lub możemy wziąć sobie, bo też widziałam, że dziewczyny tak noszą, taką torebkę. O, taką. I wiecie, przełamać tą stylówę taką torebką i tymi klepkami. I mamy taki black white <laughs> klimat. No słuchajcie, można kombinować, tylko i wyłącznie głowa nas ogranicza i wyobraźnia przede wszystkim. No, ja pokazuję tylko takie przykładowe ode mnie stylówki. A pamiętajcie, że nie jestem żadną profesjonalną stylistką. Next, please. Zobaczcie, jaki fajny topik. Co prawda jest sztuczny, ale bardzo ładnie wygląda. Ja mam stanik bez ramionczek, więc no weźcie to przez wzgląd, że tutaj mogłoby iść to ramionczko. Ale fajny, taki do wszystkiego basic. No i fajnie, że jest zabudowany w sytuacji stylówki z tymi shortami. O, może tak, wybaczcie. Trochę już jestem zlasowana dzisiaj, więc mogę zacząć głupio gadać. Natomiast shorty krótkie, odkryte mocno, z takimi ozdobnymi dżetami, coś takiego. Ja mierzę rozmiar 42, a górę L-ka. No i tak to się prezentuje. Musiałam tak, wiecie, zrównoważyć, żeby tutaj trochę się zakryć, no bo tu jestem mocno odkryta. I tak, wydaje mi się, że nie wyszło to najgorzej. Nie będę nic na siłę mierzyć, więc tu nie udało mi się tego ani dopasować, ani wydaje mi się, że ja korzystnie bym w tym nie wyglądała, więc pokazuję Wam namiary. Natomiast bluzeczka bardzo ładnie wygląda, jest taka haftowana z dłuższym rękawkiem i zobaczcie, jak fajnie by wyglądała z tymi shortami typu paperback. No niestety, shorty wzięłam nie w tym rozmiarze, 38 zdecydowanie nie jest na tą chwilę moim rozmiarem, więc nie będę się w nie wciskać. Cena, jak widzicie, całkiem spoko i one naprawdę wyglądają mega porządnie. Fajny tył, pasek, oczywiście możecie wyciągnąć, możecie zostawić, więc polecam serdecznie te shorty. Żałuję bardzo, że pomyliłam rozmiary. A teraz przechodzimy już do sukienek, kochani. No bo jak wakacje, jak lato, jak wysokie temperatury, to nie ma nic lepszego jednak dla nas kobietek jak sukienka. No i słuchajcie, te wzięłam w rozmiarze 3 XL. O, I ona ładnie wygląda, tutaj ładnie na biuście. Ta góra jest taka bardzo ciekawa, widzicie, sweterkowa. Podkreśla pięknie biuścik i jest taka lejąca, taka komfortowa, nie ma w ogóle ścisku. Nawet jak się spocicie albo zjecie więcej, to tutaj możecie do oporu, słuchajcie, i się pocić i jeść. Tak wygląda z tyłu. Naprawdę piękna rzecz. No. Tam co prawda jak idziecie i wam, o, <laughs> to się może trochę brzuszek, ale bardzo fajna. No. No dobra, musiałam wziąć tam do mierzenia i słuchajcie, jest piękna. Ten kolor, ta ilość haftów, ta długość, podszewka bawełniana, wszystko mi tutaj odpowiada. Ja mierzę rozmiar L. Ten kolor jest taki, widzicie, bardzo delikatny, podkreślający akurat moją urodę. Uważam, że lepiej wygląda niż na przykład biały w moim przypadku. Natomiast słuchajcie, to jest sztos. I to jest taka sukienka, że z odpowiednimi dodatkami spokojnie możecie ją założyć na jakieś wesele albo większą uroczystość. Tak jest ta sukienka uszyta. Naprawdę obłęd. I teraz możecie porównać, co prawda inny fason sukienki, ale jest w kolorze takim ivory, śmietanki, coś takiego. Ma regulowane ramionczka, ma bardzo ładny detal przy dekolcie. Niestety cała jest gdzieś tam od podkładu i różnych takich. No ale był mój rozmiar, znaczy się wzięłam L-kę i wydaje mi się, że jest jak najbardziej ok. Możemy sobie tutaj doregulować. Ona jest taka fiu fiu, idealna długość, przepiękna również. Taka, czuję się po prostu jak taki motylek, jak taka pani księżniczka, taka, wiecie, bardzo mi się podoba. Naprawdę przepiękna sukienka. Kolejna już. Tym razem taka mocno zabudowana propozycja sukienki. Góra beżowa w paski, no i dół puszczony. Słuchajcie, też bardzo fajna propozycja dla osób, które nie lubią dekoltów, nie lubią pokazywać gdzieś tam swojego biustu i do tego bardzo fajnie wygląda właśnie ta torebka, chociaż mocno się zlała, ale fajnie wygląda, puste klapki i mamy gotową stylówę na tak naprawdę każdą okazję. Tym razem kombinezon w tym kolorze kaki, szałwi z takim bardzo ładnym dekoltem. Co prawda wzięłam rozmiar L i tutaj odrobinę mi się rozchodzi, więc być może XL byłaby lepsza, ale wtedy nie wiem, czy w biodrach by to ładnie wyglądało. W każdym razie bardzo podoba mi się ten ciuch. Do kompletu mamy tutaj paseczek, no i z tymi klepkami wygląda świetnie. Kolor jest bardzo twarzowy.
Ja w ogóle lubię kombinezony, lubię sukienki, lubię kombinezony właśnie na okres letni, ten gorący. I właśnie w ten oto sposób kończymy już to mierzymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję, kochani, że byliście ze mną w tym filmie, że oglądaliście do końca. Kto oglądał, niech zostawi łapkę w górę. Pamiętajcie o subie, będzie mi bardzo miło, jak zostaniecie ze mną na dłużej. A ja czekam na Was w komentarzach i widzimy się w następnych. Pa, pa!